Ten rozpadający się domek jest naprawdę bardzo ciekawy, z tego względu, że był bardzo, bardzo dawno temu opuszczony. Piwnicę zostawimy sobie na sam koniec. A teraz wejdę do kilku pomieszczeń, które przetrwały.
Patrz tą garderobę, zobacz to, jak ten tynk wisi na tym, na kablu.
No wiem właśnie. Zobaczcie. Tylko kabel trzyma resztki tynku.
Trzyma to.
Kurde, nam tu się tu przydały kaski jakieś.
No, aczkolwiek bez ryzyka nie ma zabawy.
Tutaj. No tak.
<laughs>
Zobaczcie, jaka warstwa tynku. I we wszystkich pomieszczeniach już praktycznie cały spadł. Nie wiem, czy te dwa obrazy drewniane nie trzymają tego.
Piotrek. Piotrek.
Co?
A patrz tu. Co tu się dzieje?
No wiem, wiem, zarośnięte przez korzenie.
Przy tym oknie, zobacz to.
Drzewo normalnie wrosło.
No.
No. Korzeń drzewa. Przerósł i tam, a to może ten korzeń rozwala te tynki.
Może.
Zobacz. Ogołocone całkowicie. Dobra, teraz tutaj. Całkiem ciekawa meblościanka. Wygląda, jakby stała tutaj ze 100 lat.
Albo i dłużej.
Baranek. U góry zajączek wielkanocny. I flek. Co to za książka? O, ciężko, ale cała spleśniała. Tu już nie za bardzo jest co wam pokazywać. Wszystko, co było, co miało jakąkolwiek wartość, już leży na ziemi, zgnite, spleśniałe. Ale zostało jeszcze jedno pomieszczenie. Najprawdopodobniej te, w którym mieszkała starsza kobieta. Starsza kobieta, która nie potrafiła chodzić o własnych siłach. Dlatego też znajduje się w jej pokoju wózek. I z tego, co widzę, to mogła być pozbawiona jednej nogi. Zobaczcie, tutaj jest proteza. Wózek inwalidzki.
A tutaj mamy jeszcze starego typu laski drewniane. Niegdyś wspomagano się właśnie takimi. O kurde, ale przerdzewiała lampa. Wszystko się łamie pod moimi nogami. Nie wiem, czy jest dobry pomysł, żeby tutaj w ogóle chodzić.
Dom opuszczony od muda bardzo, bardzo dawna.
Zobaczcie, mech zarósł okna. Mimo to, że są plastikowe, jednak dostała się tutaj wilgoć najprawdopodobniej przez sufit. Dobra, idziemy dalej.
Aczkolwiek jest to jeszcze jedno piętro, gdzie nie dało się wejść. Zobacz tu, łazienka.
Czy w jakim stanie jest w ogóle? Jednak widać, że była tu łazienka, ale niewiele pozostało.
No.
Licznik zatrzymał się dawno temu, a tutaj mam jakąś dziurę. Raczej nie będę się tam wspinał, bo z tego co widzę, niewiele pozostało. Dobra. Czekajcie. O. Trzeba ukręcić. Idziemy.
Do piwnicy wchodzimy?
Nie wiem, czy do piwnicy opłaca się wchodzić.
Czekaj, zobaczę. Nie, tam jest same liście, same śmieci. Jest tam jedynie taki smutny misiek duży, sympatyczny.
Nie. Dla misia tam nie będę wchodził. Ale co mi się podoba? Bardzo dużo, bardzo duże podwórko. Tutaj akurat jest tył domu, więc nikt nie rozpozna lokalizacji. Jest tam z tyłu jakaś stodoła. Nie wiem, czy warto tam iść, zobaczyć. Tutaj jest studnia.
Sąsiedzi wyjeżdżają.
Zauważcie, że dom został zbudowany z kamieni. Cegły dopiero dobudowano u góry. Nie wiem, z czego są fundamenty, ale też chyba z kamienia. Tu widać kawałek kamienia, tu trochę cegieł.
Dobra, moi drodzy, będę musiał zakończyć eksplorację w tym miejscu. Na razie trzymajcie się. Filmik trochę krótki, ale niestety niewiele zostało już z tego domu. Na razie. Do zobaczenia na kolejnej eksploracji.